Ja mam poselstwo tak naprawdę do liderów Kościoła, do przywódców, do pasterzy, do tych, którzy prowadzą ludzi. W aspekcie szeroko pojętych. Nie chodzi o ludzi właśnie typowo pastorów, o każdego jednego lidera. Chodzi o to, abyście zwracali uwagę na to, co mówicie do ludzi, w jakiej formie się wypowiadacie, co wypowiadacie nad ich życiem. Ponieważ wiemy wszyscy, że słowa mają moc. Każde słowo jedno ma moc i każde wypowiedziane słowo ma moc zabić, powołać do życia, błogosławić lub przeklinać. I dlatego zwracam się do Was, abyście zważali na to, co mówicie do ludzi, bo macie moc sprawić, że ludziom będzie się dobrze powodziło, albo że będą odchodzili, będą upadali, będą się gubili, będą błądzili. Nie będą odnajdywali właściwej drogi, albo zajmie im to więcej czasu niż potrzebują. I to w waszych rękach leży. To jest naprawdę bardzo ważne. Zwróćcie na to uwagę, ponieważ leży w was odpowiedzialność, tak jak odpowiedzialność ojca i matki za to, że wyprowadzą swoje dzieci na tak zwanych ludzi. Tak w waszych rękach leży właśnie ta odpowiedzialność, aby ludzi z Kościoła prowadzić prosto, aby dać im szansę rozwoju, aby dawać im wskazówki, ale w sposób taki, żeby oni nie umierali w kościołach, nie ranili się bardziej, ale żeby stworzyć im tą przestrzeń właśnie leczenia ich ran, wyciągania ich z miejsc, w których są, pomagania im, aby mogli iść dalej, aby mogli iść do przodu, aby mogli się rozwijać. I tak jak dzisiaj mówimy, teraz jest ten czas wychodzenia z piwnic, odgrzebywania, właściwie schodzenia do piwnic, odgrzebywania tego, co jest w tych duszach tam gdzieś na dnie, dokopywania się do tych naprawdę okropnych spraw, które gdzieś są zagrzebane. I waszym leży to w waszej gestii, aby pomóc ludziom zejść tam głęboko, naprawić rzeczy, powiedzieć im, jak to się robi, żeby oni wyszli i żeby mogli korzystać z tej łaski, która jest nam dana. Ale wy musicie im pomóc. Musicie to zrobić umiejętnie, bo wam ta rola została dana z urzędu. Amen.